Witajcie na kanale sklepu Filigranki, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wykonania wspólnie ze mną ślubnego projektu. I ten ślubny projekt chciałabym zrobić na naszej bazie kartkowej w kształcie tortu. Ona mniej więcej, jakbyście chcieli robić do niej kopertę albo pudełeczko, to ma 14,5 na 14,5 wysokość i 14,5 tutaj na dole ta szerokość, czyli to jest taki standard kwadratowej kartki, ale baza ma kształt tortu. Także to będzie dzisiaj nasza baza na kartkę, a pudełeczko do kartki to będzie nasza baza w kształcie torebeczki i ją sobie dzisiaj też ozdobimy jako komplet do naszej tortowej kartki. Chciałabym, żeby to był projekt ślubny, w związku z tym przygotowałam sobie też kilka tekturek właśnie ślubnych. Tutaj mamy młodą parę z taką panną młodą w ażurowej sukni. Mamy napis mąż i żona z takim balonikowym serduszkiem. I mamy tutaj takie, tu są dekory takie serduszkowe, a tutaj mamy rameczkę serduszko i tę rameczkę chciałabym wykorzystać na nasze pudełeczko. Także to jeśli chodzi o to, co sobie tutaj przygotowałam. Oprócz baz i oprócz tekturek mam też już wycięte elementy z papieru i przygotowane papierowe kwiatki i papierowe listki. O, tak to wygląda. No i tutaj już mam przygotowane elementy, które będę używała do ozdobienia zarówno naszej kartki oraz naszej torebki. Ja zapraszam do wspólnej pracy i słyszymy się i widzimy się jeszcze na chwilkę na końcu filmu. Zapraszam.
Nasz ślubny zestaw skończony. Prezentuje się w końcu w takim stylu vintage, takim bardziej postarzonym, bo i kwiatki w sumie robiłam takie właśnie postarzone z tym tuszem Vintage Photo i w końcu tekturki też są takie postarzone delikatnie. Nie chciałam tym razem embosować tekturek, chciałam je zostawić takie naturalne. Troszeczkę je wytuszowałam tutaj napis i te tekturki też wytuszowałam, ale potem zdecydowałam się je trochę rozbielić białym gesso, bo jednak tutaj mi za ciemne wyszło to wszystko, więc tak to się prezentuje. O, może ostrość uda się złapać. Tutaj są te serduszkowe dekory. Tutaj mamy napis mąż i żona i tutaj to serduszko delikatnie wystaje, ale podkleiłam je właśnie paseczkiem jeszcze, bo chciałam, żeby lepiej się odznaczał napis. No i tu mamy elementy z papieru, tekturkę młodej pary, kwiatuchy i kompozycję z elementów wyciętych z kolekcji. I tutaj otwieramy kartkę, mamy miejsce na życzenia, a torebeczka prezentuje się tak. Rameczkę zostawiłam na razie pustą, bo jeśli będę chciała spersonalizować pudełko, to tutaj po prostu wstawię imiona Państwa młodych, a na razie, nawet jeśli bym nie personalizowała, to tak ta rameczka też pięknie się prezentuje, właśnie taka pusta. Tak wygląda nasz ślubny zestaw w stylu vintage, kartka tort z torebeczką do zestawu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, pa!